Witam. Dzisiaj postanowiłem nagrać film dla swojej własnej ciekawości. Ile mnie będzie kosztowało podgrzanie ciepłej wody użytkowej z 30 stopni do 60 przez kocioł gazowy ecoTEC Plus. W tym celu wychłodziłem w zasobniku. Kocioł gazowy został wczoraj wyłączony, żeby nie dogrzewał wody. Biorąc pod uwagę to, że zasobnik jest tutaj 200 litrów i są tutaj dwie wężownice na ciepłą wodę użytkową i wejście i wyjście zasilenie od kotła do grzania ciepłej wody użytkowej to jest jakieś 80 litrów. Tyle grzeje i podtrzymuje ciepłą wodę użytkową kocioł gazowy. Więc chcę nagrać film i zobaczyć, ile kilowatogodzin potrzeba, żeby nagrzać 80 litrów ciepłej wody użytkowej z 30 do 60 stopni. W tym celu kocioł gazowy jest wyłączony. Odpalę go. Możecie zobaczyć, że dzisiaj jest 0 Wh. Wczoraj kocioł gazowy też był wyłączony, bo miał tylko 1 kWh. Więc teraz kociołek popracuje, zagrzeje nam tą wodę i zobaczymy, ile nam zużyje kilowatogodzin. Pomnożymy to i zobaczymy, jaki to będzie koszt. Jak widzicie, kocioł gazowy już wystartował. Ikona miga. Więc spotkamy się. Jest godzina 11:46. Zobaczymy, jak wodę nagrzejemy. Jeszcze podniosę tutaj wodę na 60 stopni. Zatwierdzę. No i czekamy. Pierwsze 10 minęło. Temperatura na zasileniu 70 stopni. Grzejemy dalej.
Temperatura 70 stopni na kotle. Jest godzina 12:11. To jak długo kocioł gazowy grzeje ciepłą wodę, zależy od wężownicy w zasobniku. Temperatura na zasobniku podniosła się około 20 stopni, więc jak na razie mamy 2 kWh. Możemy zobaczyć, ile zużyliśmy w tym czasie prądu, grzejąc ciepłą wodę użytkową. W tym czasie zużyliśmy 30 Wh prądu na grzanie ciepłej wody użytkowej. Minęło już 40 minut. Już nam niewiele brakuje, żeby było podgrzane do 60 stopni Celsjusza. W następnym filmie nagram, jak w lato można zagrzać kominkiem ciepłą wodę użytkową 200 litrów. Wystudzę zasobnik i pokażę Wam, jak to się robi. Zasobnik jest nagrzany do 60 stopni. Jest godzina 12:30, więc zajęło to około 45 minut. I teraz zrobimy podsumowanie. Widać, że mamy podniesioną temperaturę 30 stopni. Mamy 60, było 30 i zagrzaliśmy wodę 80 litrów. Zużyłem 4 kWh na zagrzanie tych 80 litrów wody. Biorąc pod uwagę prawie 30 groszy, jak podzieliłem ostatnią fakturę razem z abonamentem, to wychodzi prawie 30 groszy, więc zużyłem tutaj 60, czyli złoty 20 to był koszt podgrzewania ciepłej wody użytkowej 80 litrów. Jeszcze zobaczymy, ile żeśmy zużyli prądu na potrzeby grzania ciepłej wody użytkowej.
Czyli prądu zużyliśmy 51 Wh, czyli 1/20 kWh. Taki jest koszt grzania ciepłej wody użytkowej kotłem ecoTECplus 15 kW jednofunkcyjny. Pozdrawiam.